Trzeci dekret prezydenta dla Lechistanu i Polan. Dan Lechistan, wtorek. W dniu 2 lutego w roku sławiańskim 7533 dnia rok łaciński 2 2 2024 Anno Domini. Przedmowa. My, jako żywo, dziedzice pośród polany, w starodawnej dziedzinie, znanej od dawna wszelako i daleko, Lechistan. My, wolni z narodzenia i możni w pierwocinach w teraz, realnie stojąc w zacności i rycerskości wobec każdego żywego istnienia, pośród małych i dużych, równi pośród równymi, w realnym statusie, z wiedzą z pierwszej ręki, indywidualnie w pełni mocy i sił witalnych, jako pierwsi i ostatni, w każdym czynie, ku poszanowaniu jedności, w jako żywo każdym, z bijącym sercem, dla wszem i wespół, bez zbędnej zwłoki i regresu lub segregacji oraz lichwy. My jedno w teraz stanowimy poprzez żywe członki i słowo z ust sprawiedliwego potomka dziedzica w starszyznach rodowych, obecnie w wieku większości, równi pośród równymi, pomiędzy ludźmi na ubitej ziemi i glebie pierwszych praojców, gdzie stajali w zgodzie pomiędzy swemi, jak i swe stanice i siedliska, na polanach, wzgórzach i wodach budowali w każdym miejscu, w harmonii i pokoju, w jedności z naturą w macierzy, od zarania pierwszej intencji. Dekret prezydenta dla Lechistanu i Polan.
W sile świadomości i ciężaru odpowiedzialności w prawdzie zapisanej dziedzictwie Lechistanu, jam, o żywo dobrym imieniu zacności potomek linii rodowej z domu i familii Kostek i Ogonowskich, w tym, co jest godne i sprawiedliwe, zapisuję w dekrecie, co następuje. Artykuł 1. Powołane służby graniczne mają czuwać na granicy nad wpływaniem niegodziwości na teren Lechistanu i uprawnieni są do pobierania ceł od obcych jednostek lądowych, powietrznych i wodnych w wartościach dóbr materialnych, metalach szlachetnych w uncjach srebra, złota, platyny, które będą wprowadzane wprost do cyrkulacji wymiany bezpośredniej w procesach produkcji, jak i wszelkich usług dokonywanych. Artykuł 2. Żołnierze Lechistanu nie wykroczą poza jego granice i nie będą zaangażowani w jakichkolwiek obcych działaniach militarnych poza jego terenem, a wypełniać będą swoje misje w trosce i pieczy wszystkich, do których zostali powołani na terenie Lechistanu do jego obrony. Artykuł 3. Służby publiczne powołane do wypełniania zadań do tego przeznaczonych w służeniu i niesieniu pomocy potrzebującym w doznanych krzywdach i zdarzeniach. Artykuł 4. Całkowita eliminacja środków i czynników w procesach ukierunkowanych w demoralizacji dzieci i młodzieży na całym obszarze wolnego Lechistanu od uwarunkowań zewnętrznych w formie politycznej, finansowej, ideologicznej i doktrynalnej. Artykuł 5.
Edukacja w Lechistanie całkowicie niezależna prowadzona jest w miłości i prawdzie poprzez etyczno-moralnie sumiennych nauczycieli o wysokiej potędze wiedzy technicznej, znajomości historycznej, przynależności narodowej w formie merytorycznego dorozumienia, w pełni świadomej za to odpowiedzialności. Artykuł 6. Poczta Lechistanu staje się główną i legalną instytucją przesyłania informacji, środków finansowych i wszelkich przesyłek prywatnych podlegających całkowitej tajemnicy korespondencji i wszystkich przesyłek w pełnej, świadomej za to odpowiedzialności. Artykuł 7. Lokalni sędziowie pokoju są powołani do rozpatrywania lokalnych niedorozumień między stronami, które będą według ich najlepszej wiedzy bezstronnie i sprawiedliwie rozpatrywać w pełnej mocy decyzji ich wydawania. Artykuł 8. Oszustwa komornicze i wszelkie kradzieże majątku materialnego i intelektualnego dokonane nie podlegają żadnemu czasowemu przedawnieniu wobec tych, którzy uczynili takie niegodziwości. Zostaną prawnie przymuszeni do całkowitego zadośćuczynienia w każdej godziwej i uczciwej, sprawiedliwej formie. Dekret wchodzi w życie z chwilą jego ogłoszenia. Jan z rodów Kostek i Ogonowskich.